Czy można sobie wymarzyć piękniejszą ścieżkę rowerową? <laughs> Mamy przejechane 9 km i 400 metrów, czyli jakiś dyszka wyjdzie. W dwie strony 20. Bambiki dały radę. Jesteśmy w takim tutaj znanym miejscu, przy takim napisie Split, zobaczcie.
Nasz cel jest.
No, tu jest ładny klimacik. Niezły. Chyba żegnamy ten Split, bo się nie wyrobimy czasowo.
Pokazuje nam 11 km z powrotem.
No 11, ale jakbyśmy autem jechali, a my sobie zaznaczamy pieszo, pokazuje 7, ale znając życie 9, 10 wyjdzie.
10.
Powiem wam, że bardzo smaczna, naprawdę. Dobra. Dobre ciasto. A my dzisiaj owocowo. Zobaczcie, fajne mandarynki, które tutaj rosną, takie malutkie, mini mandarynki. Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku i w kolejnym dniu naszego pobytu na kempingu Split. Dzień zaczynamy od śniadania. Oczywiście na dworze. <laughs>
Dzień dobry. Słońce pięknie grzeje. Kawka, aż miło.
Tak, no i oczywiście koty też nas tutaj odwiedzają. <laughs> Słuchajcie, jemy prysznic, bierzemy rowery i ciśniemy do starego miasta Split. Ciśniemy do Splitu, do starego miasta. Nawigacja w ogóle nie pokazuje ścieżki rowerowej, ale sobie wybraliśmy taką pieszą, czyli 8 km. 8 w jedną stronę, czyli 16.
Jakoś damy radę.
No my damy.
Pogoda piękna, sprzyja nam. Tak więc.
Tak, dzieci też dadzą radę.
Pewnie oni nieraz jeszcze więcej jeździli.
Będziemy robili przystanki sobie. Także ciśniemy. Czy można sobie wymarzyć piękniejszą ścieżkę rowerową? <laughs> Jedziemy! Przechodziliśmy przez pasy, jedziemy dalej.
Ciężko, jak tam dużo ludzi.
Dużo ludzi? No właśnie.
Na chwilę musieliśmy zejść z rowerów i podejść pod wielką górę. Ale zobaczcie za to, jaki widok. O, ale ktoś ma taras. Mega. Zobaczcie. Ale ktoś ma widok z okna. Przepiękny. Myślę, że możemy już jechać, nie? Ale widok, nie, Dori?
Piękny.
Spójrzcie na to, jak tu pięknie cytrynki rosną w ogrodzie.
A po drodze mijamy kaktusy, zobaczcie.
Ale fajne.
No już nawet owoce mają. Ścieżki rowerowe niestety już dawno się skończyły, tu jest ciężko. Jedziemy przez miasto. No musimy uważać na auto, bo wiecie, w 4 rowery jak się jedzie, to już robi się taka dłuższa wycieczka. Split to ogromne miasto, naprawdę bardzo długie. Już jedziemy chyba 7 km, jednak teraz wyjdzie nam, że w jedną stronę mamy 9, jakąś trasę pomyliliśmy. Zobaczcie, ile blokowisk z tamtej strony. Chwilowy relaks. Jesteśmy już prawie u celu, ale odpoczynek krótki.
Takie ferie to ja lubię.
Już teraz jedziemy wzdłuż plaży, wzdłuż morza. Także nie ma z górek, wzniesień. Zobaczcie, ile aloesu. Teraz jedziemy przez port i wszędzie pełno licznych kawiarenek. Wszyscy tutaj piją kawkę i popijają wodą. Chyba espresso. No tak tu można jechać, fajnie. Wzdłuż morza. Petarda. Bardzo fajnie. Tutaj plaża. No i w końcu zbliżamy się do tego starego Splitu. Spójrzcie, jak ładnie. Mamy przejechane 9 km i 400 metrów, czyli jakiś dyszka. Dyszka wyjdzie. W dwie strony 20. Bambiki dały radę. I jesteśmy w takim tutaj znanym miejscu, przy takim napisie Split, zobaczcie.
Musimy się dostać do tego starego miasta tutaj. Ale ładna okolica. Bardzo ładnie. Wzdłuż morza, słuchajcie. Cały czas palmy. Zobaczcie. Rowery zapięte, zabezpieczone, zobaczcie. Porządną blokadą. Idziemy zwiedzać. Kupujemy burka w piekarni.
Taki z dżemem. And one this.
Przerwa na jedzonko, znaleźliśmy ławkę. Słuchajcie, co mnie zastanawia? To jest tak gorąco, ja w bluzie jestem, zaraz ściągam bluzę, bo nie mogę wytrzymać, a oni wszyscy w kurtkach zimowych, w futrach, w płaszczach. Ja nie wiem, o co chodzi. Ja wiem, że to dla nich najzimniejszy miesiąc, <laughs> ale u nas to wiosną jest zimniej, no jest 15 stopni słońce. Słuchajcie.
Jak się kruszysz, to potem się wytrzepiemy.
Jak tam?
A ty co masz, Wika? Z czekoladą jakieś ciacho, pokaż. No też fajne, nie? A my mamy borki. Dobra.
Burki.
Burki. No i takie fajne, wąskie uliczki, zobaczcie, ale fajnie, robią klimat. To wieczorem musi być pięknie, jak to tutaj, wiecie, latarnie się zapalą. Jak to? Ładnie?
No piękne uliczki.
Piękne, nie? Muszę sobie tak spacerować.
Pięknie, pięknie.
I ta posadzka. Nie wiem, czy to marmur, taka wyślizgana, zobaczcie. Najgorsze jest to, że my się w ogóle nie przygotowaliśmy, co tu zwiedzać mamy. Przeszliśmy <laughs> to stare miasto. A jest już godzina prawie 15, wiecie, o 17 jest ciemno. Nie mamy nawet lampek w rowerze. Także zaraz będziemy musieli wracać na kemping, bo nas tu ciemność zastanie. No, tu jest ładny klimacik. Niezły. No i tyle w tym splicie. Trzeba, żegnamy ten split, bo się nie wyrobimy czasowo.
Pokazuje nam 11 kilometrów z powrotem.
No 11, ale jakbyśmy autem jechali, a my sobie zaznaczamy pieszo, pokazuje 7, ale znając życie 9, 10 wyjdzie, bo chcemy jechać morzem, wzdłuż morza, a nam Google Maps w ogóle nie pokazuje takiej trasy.
10 mi pokazywało.
Także no co? No jedziemy, no zobaczymy. Jedziemy do pizzerii. Tu jest taka polecana pizzeria, właśnie w Split Štorbeć, tam gdzie my mamy kemping niedaleko. <clears throat> 2 km może od kempingu. Pizzeria nazywa się Margarita. Ma dobre opinie na Google. Także jedziemy tam na pizzę. Dużo takich tu fajnych uliczek jest. Jeszcze sam wjechałem zobaczyć. Bardzo ładne miasto. Polecam zobaczyć chociaż raz.
Całą drogę, słuchajcie, budują się apartamenty ogromne widać przy samej plaży. Cały czas samochody jakieś z betonem, słuchajcie, z piachem, ze żwirem jeżdżą. Ojej, naprawdę, tu będzie Meksyk kiedyś, pięknie. Jeden hotel taki wielki widziałem na mapie w kształcie palmy powstanie. No ale tam już gruby projekt. I to zobaczcie jak ładnie. To wszystko nowiutkie. O, cały czas jedziemy wzdłuż linii brzegowej. Zostało nam jakieś 4 km do pizzerii, do kampingu jakieś 6,5. Także spójrzcie, wszędzie budowy. Ścieżki rowerowe, promenady budują, a tak wszystko rozkopane jest. Ale rowerem wszędzie dojedziecie. To jest ten plus. Kolejna przerwa na wodę. <laughs> No słuchajcie, pod mega dużą górę musimy teraz wjechać. Nawet wejdziemy, bo już nie mają siły wjechać. Mamy już przejechane prawie 17 km. Jak Wikusia? Kolejna góra. Jak Marcel, dajesz radę?
Nie wiem.
Come on, come on! Jest siła?
Zależy kto. Ale trasa nie jest ciekawa, zwłaszcza z dziećmi.
I prawie dojechaliśmy do naszej pizzerii Margarita. Jak tam dziewczyny? Spoko?
Spoko, teraz to z górki, fajnie.
No dobra, jedziemy na pizzę. <laughs> Zamówienie przyjęte. Czekamy na pizzę. My sobie wzięliśmy z owocami morza. Dzieci jak zwykle margaritę. <laughs> Ale lokal ogromny, zobaczcie. No mamy pizzę, słuchajcie. Wygląda spoko, dzieci mówią, że dobra.
Gorąca jeszcze, poczekaj chwilę. Taka głodna jesteś. Niedobry ten liść. <laughs> Niedobry ten liść.
Powiem wam, że bardzo smaczna, naprawdę. Dobra. Dobre ciasto, bardzo dobre. Pojedzone. Zapłaciliśmy 30 euro za dwie pizze, piwo, cappuccino, jakieś tam napoje. Także chyba normalna cena. Słuchajcie, no mamy jeszcze 2 kilometry gdzieś do kempingu, także ciśniemy. Jesteśmy mega zmęczeni jacyś dzisiaj.
Z 20 kilometrów wyszło, tak więc nie ma się co dziwić.
No, nawet ponad trochę.
No.
<laughs> Wskakujemy na nasze rowery.
Czekaj na liczniku, ja powiem dokładnie. Ach, nie muszę ruszyć.
No.
Dobra, potem powiemy ile dokładnie.
Już wieczorem jest godzina 17, już chłodno, powiem wam. Jak się jedzie szybciej rowerem. Ale widoki bezbłędne. Zachód słońca. Ja wam powiem, że tutaj ta strona Splitu, gdzie mamy kemping, chyba najbardziej mi się podoba. Bardzo ładnie, tak kameralnie. Dużo palemek.
Ja się zawsze boję. Ale jest bosko.
Bardzo ładnie.
Jeszcze taki mały markecik odwiedziliśmy tutaj sąsiedzki. Zobaczcie, pomidorki piękne. 2,40 euro, ale naprawdę takie dojrzałe.
68 centów.
Banany. Pomarańcze takie mega dojrzałe, fajne już. Tutaj, które rosną. Euro, słuchajcie, za kilo. Fajne, bierzemy do musli. Gruszki, kiwi. Kiwi mają dobre. O, klementynki fajne.
Pomidorki Wikusiu weźmiemy.
Tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, piwo około euro 30, euro 50 nawet. Czyli drożej niż u nas. A my dzisiaj owocowo. Zobaczcie, fajne mandarynki, które tutaj rosną. Takie malutkie. Mini mandarynki. Kilo 100 za euro 60. Pomidorki, banany, kiwi, pomarańcze, papryki, wędliny, wszystko typu mortadella, salami, sery, soki, słuchajcie, od euro 50 do 2,50. Przeróżne smaki. Szukamy kalmarów świeżych, ale tutaj są tylko mrożone. Ale w innym sklepie, w tym rybnym koło nas sobie kupimy, zobaczcie. Tu są już przyprawione kalmarki w panierce. Tutaj macie całe takie. O, tu jest fajna mieszanka kalmarków. Już pociętych z ośmiorniczkami. Ryby. Bierzemy na spróbowanie. To są ośmiornice i kalmary pokrojone już. I sobie jutro zrobimy to na patelni w mące kukurydzianej i mące pszennej. Tak nam kolega Konrad tutaj polecał. <laughs> Spróbujemy. Tylko że mrożone niestety, ale... Winka tak od 6 euro, 8, 16, no. Ceny przeróżne, powiem wam. A tu jest taka niższa półka chyba. Ale powiem wam, że oni właśnie tu kupują w tych plastikowych butelkach i ja też drugi raz biorę. 2 litry za 5 euro. Wranacz jakiś. Macedońskie, czerwone, suche wino, czyli wytrawne. Bierzemy, spróbujemy. <laughs> Daję mu drugą szansę. I te duże piwa też są popularne. Zobaczcie, 2 litry Karlovačko, 3,70 euro. Ożujsko 3,68, podobna cena. <clears throat> Dwulitrowa butelka. Także jak 4 piwa duże.
No i wychodzimy, słuchajcie, już ciemno prawie. <laughs> Także w ostatnim momencie dotarliśmy ze Splitu. Stąd już mamy bardzo blisko, jakieś 500 metrów do kampera.
Zakładaj kasę.
A market nazywa się Ribola. Chodźcie, spróbujemy mandarynki. Spróbujemy już pod sklepem, bo nie możemy się doczekać tej mandarynki tutaj.
Ale pachnie aż tu, jak Jarek obiera.
No, pachnie. Pycha. Naprawdę. Pycha. Marcel, spróbuj. Jak dobra?
Pachnie.
Okej.
Dziękuję.
Ja też chcę kawałeczek. O, thanks. Ale no taki mini. Ale malutkie.
Naprawdę pyszne. No bo one są takie malutkie, nie? Skórka cieniutka. Takie mini, bardzo dobre.
Dobre.
Dobra.
Lecimy na kemping i chyba widzimy się już w kolejnym odcinku.
Witaminki.
Hejka! Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.